Moi drodzy, trwa rok święty, rok jubileuszowy, którego nie tylko hasłem, ale tajemnicą tego czasu są słowa pielgrzymi nadziei. W tym zawiera się i tajemnica człowieka, który jest, który żyje, który ma swoje zamierzenia, marzenia, nadzieje. Spełnia to i przeżywa w swoim życiu, ale przeżywa to z innymi. I kiedy dzisiaj wsłuchujemy się w to słowo Boga, które towarzyszy naszej uroczystości, to najpierw, kiedy słyszymy to orędzie proroka Izajasza, ono przede wszystkim jest tym takim potwierdzeniem, zaproszeniem, umocnieniem wiary w to, że Bóg jest. To jest tak, jak próbujemy przekładać naszą wyobraźnię, naszą wiarę właśnie na ten rok jubileuszowy. To nie jest tylko prawie 400 dni, które papież ogłosił szczególnymi dniami. To naprawdę jest czas, w którym Bóg zaznacza swoją obecność. I tak jak kiedy niesiemy nadzieję, wierzymy, że ona się spełni, że my znajdziemy siłę, że będą ci, którzy pomogą nam w tym, czy wręcz gwarantują to. To wszystko gdzieś skupia się właśnie w tym, co my nazwiemy ufnością, wytrwałością, poświęceniem. I w taki sposób chcemy też przyjąć to dzisiejsze święto. Ale kiedy wsłuchiwaliśmy się w to drugie czytanie z listu świętego Pawła do Efezjan, to święty Paweł daje świadectwo o tym, jak jemu Bóg się objawił. I tutaj dotykamy tego wszystkiego, co w życiu każdego z nas może już jest doświadczeniem wdzięczności, a może pragnienia i właśnie tylko jeszcze nadziei. Żeby to, co jest zawsze tajemnicą wiary, my nie zrozumiemy i nie pojmiemy wszystkiego, ale gdzieś przez ufność będziemy potrafili przy tym trwać. Tak jak w życiu Szawła, tam pod Damaszkiem był ten moment, kiedy usłyszał słowa: dlaczego mnie prześladujesz? Jestem Chrystus, którego ty prześladujesz. A on przecież go nigdy osobiście nie spotkał, ale potem usłyszał jeszcze mocniejsze słowa. Czynię cię świadkiem tego, co zobaczyłeś i tego, co ci objawię, abyś był światłem dla pogan. I to jest, myślę, że też ten wyjątkowy czas, kiedy chociażby dzisiaj mamy też ten szczególny dzień łączności z misjonarzami. Nasze ofiary są wsparciem dla dzieł misyjnych Kościoła. I w naszej diecezji tylu było cudownych misjonarzy i jest.
Ksiądz Marceli Prawica, który do dzisiaj nie tylko w Końskich, ale w Zambii, tam gdzie tyle lat posługiwał, tylu cudownych, fantastycznych ludzi, tylu świadków Boga, dla których ta bliskość z Bogiem stała się tak ważna, że byli gotowi poświęcić siebie dla innych, aby być znakiem, nadzieją właśnie obecności Boga dla tych, którzy jeszcze nie rozumieli, nie znali, nie potrafili przeżywać. Niech to będzie czas również naszej wdzięczności dla tych, którzy byli tymi świadkami objawienia. Może są oni dzisiaj razem z wami tutaj. Wasi współmałżonkowie, wasze dzieci, wasze rodzice, wasi rodzice, chociaż dobrze wiemy, że rodzice dla nas stają się świadkami takimi w pełni uświadomionymi dopiero wtedy, kiedy już trochę starsi jesteśmy. Ale to jest przecież ten wyjątkowy znak, wyjątkowy dar, ale i to zaproszenie, o którym dzisiaj mówi Ewangelia. Są mędrcy, którzy idą z tą wrażliwością na to, co od Boga. Są ci, którzy potrafią okazać tyle poświęcenia i tyle wytrwałości. Są również i ci, którzy dają wyjątkowe świadectwo roztropności. Spotkali tych, którzy nawet wiedzieli, gdzie się narodzi król żydowski, tak jak uczeni powiedzieli Herodowi w Betlejem, ale nie chcieli tego przyjąć. Nie przejęli się tym, nie przyjęli tego jako wartości i sensu swojego życia, a ci mędrcy byli wytrwali, byli konsekwentni, aby rzeczywiście w tym trwać i stali się świadkami chociażby dla Maryi, kiedy pielęgnowała nowonarodzonego Jezusa. Wcześniej byli pasterze, a tutaj przychodzą mędrcy i jeszcze dają takie dary. Czyż to nie było dla niej, dla matki, tej, która niespełna rok wcześniej w Nazarecie usłyszała, że zostanie matką i porodzi Syna Bożego, takim znakiem od Boga, że to, co się dokonuje w jej życiu, jest dziełem Boga. I o to się też dzisiaj modlimy i prosimy. I liczymy, że również i ten orszak Trzech Króli, który rozpocznie się po mszy świętej w naszym mieście, będzie właśnie takim czasem, w którym będziemy chcieli nie tylko być ze sobą razem, nie tylko razem przejść pewną drogę, ale nieść właśnie z tą ufnością, ale i radością to, że przeżywamy tę bliskość Boga w naszym życiu.
Że możemy ją umacniać i jej doświadczać dzięki innym, ale też chcemy być tymi, którzy zaniosą innym tę prawdę o Bogu, że żyje, że chce żyć razem z nami, a wtedy nasze życie staje się naprawdę pielgrzymką nadziei, w której i to, co po ludzku, i to, co wieczne się wypełnia. Amen.